Hejka kochani, witajcie dziś. Piąty dzień grudnia, zaczynamy Vlogmas. Słuchajcie, więc w dzisiejszym filmiku jest to taki luźny, domowy vlog, ponieważ w dzisiejszym filmiku będzie takie clean with me, czyli będziemy sprzątać i tak dalej. Jutro są Mikołajki, więc nie mogę się doczekać, no i zobaczymy, co tam dostanę od Mikołaja. No i co? Chciałam Wam właśnie powiedzieć teraz, że zaraz Wam pokażę mój outfit, otworzymy kalendarz. Ok, kochani, więc mam na sobie taką koszulkę z H&M-u, taką z księżniczką królową i takie dzwony z Pull & Bear. Naprawdę bardzo fajne. Tak się prezentuje mój look dzisiejszy. Tutaj jest, zobaczymy, co tutaj mamy. Takie małe jakieś okienko. Okienko był taki mini słodziutki beauty blender. Jest on naprawdę bardzo miły, zobacz, bardzo mały, zobaczcie, w porównaniu do mojej ręki. Zobaczymy, jaki będzie, jak się go trochę wodą napompuje. Ale myślę, że to jest taki bardziej beauty blender pod oczy. Ogólnie tak, kochani, ja teraz już trochę ogarnęłam pokój w międzyczasie. Teraz będę robić prezentację na EDB. Jedną. Muszę się nauczyć też inwokacji, ponieważ na poniedziałek do poniedziałku muszę wysłać filmik, jak mówię inwokację.
Okej, kochani, więc ja już właśnie skończyłam tą prezentację. Tutaj robiłam właśnie o NZK i o resuscytacji krążeniowo-oddechowej. No więc tak się ona prezentuje. Zrobiłam ją, jest godzina teraz 13:15.
Kochani, a więc jest teraz taka sytuacja, że stwierdziłam, że sobie zrobię jakiś świąteczny makijaż. Jutro Mikołajki, więc wstawię jakieś zdjęcie na Insta z tym makijażem. Więc właśnie teraz będę robić makijaż świąteczny. Minęło sporo czasu od tego, co kiedyś się do Was ostatni raz odzywałam. Dużo się zmieniło planów. Sobie zrobiłam drzemkę dwugodzinną i co? Bawiłam się troszkę z moim braciszkiem. Teraz zabieram się za robienie makijażu. No i co? Lecimy.
Okej, kochani, więc ja już skończyłam, tak się prezentuje gotowy makijaż. Kochani, więc tak się prezentuje skończony makijaż, ja już skończyłam. Teraz będę robić zdjęcia na Instagrama. Pocykam sporo, postaram się, żebym też miała na zapas jakieś świąteczne i tak dalej, więc mam nadzieję, że Wam się podoba taki makijaż. Taki krótki tutorial. Zajęło mi to 30 minut, czyli pół godziny. No i co? Lecę robić zdjęcia i potem się do Was odezwę. Więc ja już zakończę ten vlogmas. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia jutro.